Nie denerwuj się na mnie. Masz na zgodę.
Ja nie myślisz, że tak łatwo mnie zdobyć, jak się spóźniłeś?
Powiem ci jeszcze drugą rzecz za chwilę, wiesz?
No?
Gorszą.
Jaką?
Pamiętasz, jak ci obiecywałem, że się będę codziennie rolować?
Tak.
Michał, wiesz, jaki jest dowód na to, że się nie rolowałem od naszej ostatniej wizyty?
Jaki?
Chodź, pokażę ci. Chodź, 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 chodź.
A, bo zostawiłeś wszystko u mnie. <laughs>
Proszę pana, zbliżają się święta, a ja już jestem wrakiem.
Tak.
Potrzebuję szybkiego ratunku, a znowu mi się przydarzyła rzecz, której bardzo nie lubię, czyli pojawił mi się ból nad kolanem, tutaj, a z tej strony, tutaj, tak jakby to pasmo boczne też jest strasznie napięte.
Mhm. Wiesz co, no główną siłą napędową na rowerze jest mięsień czworogłowy, pośladek oraz łydka, więc tak, jeżeli to mięsień z przodu, generalnie mięsień z przodu uda, który biegnie między twoim kolanem a biodrem.
Czyli ten mięsień, tak? Mhm.
Pośladek i łydka. Ty dodatkowo jeszcze, mój drogi, biegasz, więc wydaje mi się, że ten ból, który masz akurat w lewej nodze, taki boczny ból kolana, może wynikać bardziej z tego biegania. Więcej napięcia może tam się pojawić. No i to generuje różnego rodzaju przeciążenia.
Czy jesteśmy w stanie zrobić w 10 minut tak, żeby było lepiej?
4 minuty łącznie takiego działania to powinno być ok.
No.
W sensie powtarzane w miarę często. Tutaj w tym zestawie jest coś, co osobiście bardzo lubię. To jest jedno z moich ulubionych narzędzi, jeżeli chodzi o tą autoterapię domową, ponieważ jest mega wygodne. Nie? Naprawdę jest dosyć sztywne i ma zastosowanie na wiele rejonów naszego ciała. Nie?
Okej.
Oprócz tego jest piłeczka, którą na pewno dobrze znacie.
To się psu rzuca.
To się rzuca psu dokładnie. No i tu można zamknąć i ewentualnie przywieźć sałatkę jarzynową na święta do babci.
No jak patrzę na ciebie, to dużo tej sałatki tam.
No, daj spokój.
Ale ja nie mam w domu czegoś takiego.
<laughs> Nie? Słuchaj, no mówiłem ci, że może to być na przykład jakiś kocyk. Chwytasz sobie dosyć sztywno oba końce tego wałka i cały mięsień, nie wjeżdżając na rzepkę, rolujesz od góry do dołu.
A gdzie jest rzepka? Tutaj?
Rzepka to jest ta, dokładnie, ta najbardziej wystająca, twarda część przednia kolana. Nie?
Okej. Ból jest zlokalizowany tutaj, u mnie.
Tak.
To...
Nie szkodzi, nie szkodzi, rolujesz cały ten. Dobrze by było, żebyś w trakcie tego był oparty jeszcze o ścianę, wiesz? Poruszamy się w granicach pomiędzy dyskomfortem a komfortem.
Okej.
Czasami nasza tkanka potrzebuje takiego mocniejszego działania. Pamiętaj, że nasze mięśnie nie są dwuwymiarowe, a rolujemy też z boku. Jednego. Dokładnie. Tak jest.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Ile coś takiego ma trwać?
30-40 sekund. Natomiast ja bym to polecał powtarzać kilkukrotnie. I do tego można dołożyć sobie rozciąganie, o którym mówiliśmy na ostatnim naszym spotkaniu. Do tego można dołączyć sobie na przykład jakąś kąpiel regeneracyjną i mamy pełny pakiet. Warto jeszcze w kilku pozycjach mięśnia to zrobić. Na przykład zegnij sobie teraz to prawe kolanko bardziej. Dokładnie. I teraz to samo miejsce możesz sobie... Te bóle powyżej stawu rzepkowo-udowego, powyżej rzepki, zazwyczaj związane są z jakimiś stanami przeciążenia w obrębie ścięgna mięśnia czworogłowego.
Może być to też spowodowane tym, że zostawiłem te wspaniałe narzędzia u ciebie i ich nie używałem przez ostatnie kilka dni?
Może być, bo z tego co wiem, to ty się w ogóle nie regenerujesz.
Co się z takimi pacjentami robi?
Nic, zbija się na nich kasę dopiero po takich 6 latach, jak tak ostro trenują. Ja sobie spokojnie czekam, to jesteś taką moją inwestycją. W pewnym momencie przyjdziesz i zostawisz tu kupę kasy.
Michał, problem numer 2.
Tak.
To pojawia mi się ból po zewnętrznej stronie kolana, bardzo podobny do syndromu nagłego maratończyka. Tutaj się pojawia ten ból, jako taki kłujący, piekący.
Tak. Cały bok twojego uda, oprócz głowy bocznej mięśnia czworogłowego, zajmuje również tak zwane pasmo biodrowo-piszczelowe.
Mhm.
To jest struktura, która jest dosyć mało elastyczna i w momencie, kiedy dosyć sztywna tkanka pociąga za okolice przyczepu bądź ociera o kłykieć boczny kości udowej, to będzie wyżej tutaj. Wtedy mogą pojawiać się w takich kilku strategicznych miejscach dolegliwości bólowe, najczęściej związane z bieganiem bądź ciężkim treningiem rowerowym.
Mhm. Możesz mi jakoś z tym pomóc?
Tak, trzeba spróbować tą tkankę zmobilizować. Całą okolicę boczną uda sobie przemasujesz, nie wchodząc na staw kolanowy.
To jest takie najbardziej bolesne dla mnie miejsce do rolowania w ogóle cokolwiek.
Wiesz co, dla wszystkich to jest bolesne miejsce z tego względu, że to jest po prostu dosyć sztywna tkanka. Dokładnie.
Po co ja ci o tym mówiłem?
30-40 sekund, nie wjeżdżając na staw kolanowy, ani na tą twardą część na wysokości biodra, czyli na krętacz większy. Dawaj, dawaj, zginaj prosto. Robisz takich sobie 10-20 ruchów, przerwa. Jeżeli rolowanie całości jest zbyt intensywne, możesz to robić właśnie w taki stacjonarny sposób.
Okej.
Słuchaj, jeżeli to było dla ciebie troszkę zbyt bolesne, to możesz sobie na przykład położyć na to koc.
Tak.
To jak znam życie, jak będzie ci tak bardzo bolało, to nie będziesz chciał tego robić. A to nie o to chodzi, żeby to bolało.
No.
To nie musi koniecznie tak bardzo boleć. Jasne?
Okej. Mam to przekazać dalej?
Tak, możesz to przekazać dalej.
Michał, mnie najbardziej przeraża to, że mi kiedyś powiedziałeś, że kolana mogą boleć przez to, że tyłek jest nierozciągnięty. Możesz wytłumaczyć, o co chodzi?
Niekoniecznie brak rozciągnięcia będzie generował ten ból.
Natomiast kolano jest stawem reaktywnym i będzie zachowywało się w taki sposób, jak powie mu albo biodro, albo stopa. Pracując ze stawem kolanowym, musimy pamiętać, szczególnie też w domu przy autoterapii, musimy też pracować na okolicy pośladka. Nie? Co teraz sobie zrobimy? Będziemy wykorzystywać piłeczkę, która jest trochę bardziej precyzyjna. Tutaj robimy to teraz na materacu, co sprawia, że będzie to troszeczkę lżejszy bodziec. Pośladek to nie jest tylko tył, ale pośladek to też jest bok. Więc dobrze, dokładnie tak. I szczególnie ta okolica będzie bardziej odczuwalna. Do środka, na zewnątrz. Dokładnie tak.
Wow!
Dokładnie tak. To jest trochę mocniejszy bodziec, mięsień rozciągnięty plus jeszcze piłeczka. Ale widzę, że nawet zadowolony jesteś z tego. Niżej zjedź. Pamiętaj, że pośladek przyczepia się dosyć wysoko, aż do kości krzyżowej, więc nie bój się zjechać nisko. Dokładnie. I góra dół. 30-40 sekund powtarzamy sobie 4-5 razy. <laughs>
Michał, hono tu.
Tak.
Mam to robić codziennie?
Bodziec regeneracyjny powinien być dostosowany do ilości treningów. Jeżeli kręcisz codziennie, to też codziennie powinieneś jakieś próby regeneracji podjąć.
Jeżeli codziennie mocno kręcę.
To tym bardziej powinieneś codziennie podejmować próby regeneracyjne.
Okej. A jeżeli mam dwa treningi w jednego dnia i biegam i jadę na rowerze?
Wiesz co, czasami jest to wyprawka za skórkę, czyli ja bym wolał, żeby pacjent sobie poodpoczywał po prostu, wziął jakąś kąpiel, poszedł na saunę, poszedł sobie na spacer na przykład, zamiast koniecznie się rolować. Jeżeli jest tak, że masz dwa treningi dziennie, to raczej postaraj się następnego dnia zrobić te treningi regeneracyjne.
Wiesz co, przychodzą takie dni po prostu, że czuję się mega zmęczony po jakimś takim tygodniowym cyklu.
Mhm.
I to są właśnie chyba te takie dwa dni, które powinienem bardziej poświęcić na to, żeby odpocząć, ale nie tylko na rolce, ale też żeby odpocząć tak po prostu.
Tak, bo musisz pamiętać, że o ile struktury mięśniowe nasze dosyć szybko potrafią się regenerować, nasze serce, płuca też dosyć szybko się regeneruje, natomiast nasz układ nerwowy podlega też bardzo dużemu zmęczeniu w trakcie szczególnie dużych, długich wysiłków, ciężkich wysiłków.
Mhm. Mhm.
On niestety regeneruje się dłużej. A na wpływ już samego układu nerwowego poprzez rolkę czy poprzez inne rzeczy, oprócz takiego samego czystego odpoczynku bądź treningu spokojnego, podkreślam spokojnego, nie mamy innego wpływu.
Mhm.
Ale o przetrenowaniu możemy sobie jeszcze pomówić. Dosyć popularnym syndromie u tak zwanych ambitnych amatorów, czyli sportowców, którzy pracują normalnie, a dodatkowo mają tyle godzin treningu, co zawodowcy, jak nie więcej.
Zdradziłeś temat następnego odcinka.
Super.
Dzięki bardzo za to, że mi przypomniałeś.
<laughs> Nie ma problemu.
Muszę nad tym wszystkim popracować i przede wszystkim zabrać sprzęt od ciebie.
Nie ma problemu. Już ci oddaję.